Popatrzcie, jaki fajny ciągnik sobie wybrałem i przyjechałem nim na środek, żeby się pochwalić sąsiadowi, jaki to ciągnik u mnie jest wielki. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Czarny Pan, ze mną jest oczywiście @notfarming i dzisiaj będziemy dalej walczyć o to, kto będzie się szybciej rozwijał na wyspach. Słuchajcie, najpierw muszę ogarnąć sobie prasę, która będzie działać znacznie lepiej od tej prasy przedkomorowej. Generalnie ta przedkomorowa prasa jest całkiem ok, ale zupełnie nie nadaje się do zatrudnienia pracownika. Ja oczywiście wykorzystuję sobie tutaj moda Courseplay, no i efekt jest taki, że tamta prasa nie nadaje się już do niczego. Dlatego też pojechałem do sklepu i wymieniłem prasę na zupełnie inny model. Pöttinger. I tutaj mamy Impress coś tam, to jest oczywiście ta prasa, która jest dostępna w podstawce gry. Ja zamierzam puścić tutaj pracownika, to jest prasa normalna, nie jest to żadna prasa przedkomorowa, jest to standardowy model, ale jednocześnie wyposażony w owijarkę. No i w tym momencie pracownik, gdy jedzie właśnie z taką prasą, zachowuje się dokładnie tak, jak powinien, czyli jedzie i w momencie, kiedy prasa się zatrzymuje, no to pracownik też się zatrzymuje, a nie dodaje gazu tak jak w poprzednim przypadku. Tak czy inaczej, mam tutaj ogromną ilość bel, którą dzisiaj będę musiał spieniężyć. Generalnie zamierzam dzisiaj zostać milionerem i postawić sobie fajny dom. No po prostu trzeba to zrobić. Natomiast na razie idę jeszcze wyciąć kilka drzew. Myślę, że to jest dobry pomysł, ponieważ na drzewach zarobiłem naprawdę sporo, więc jak zmielę ich jeszcze kilka, to na pewno będzie to dobry pomysł. W międzyczasie musiałem jeszcze odblokować pracownika, bo ewidentnie się zablokował. A skoro pracownik zablokował się po raz pierwszy, to chyba dobrym pomysłem będzie po prostu zebranie tych wszystkich bel na kupę, no bo wiecie, skoro zablokował się raz, to za chwilę zablokuje się i drugi, trzeci, czwarty, dziesiąty i tak w kółko będzie się blokował na tych kolejnych belach, więc będzie marnował czas i oczywiście pieniądze. Nie zależy mi na tym, żeby pracownik tutaj po prostu stał, robił bezczynnie jakieś rzeczy, no bo ja płacę pracownikowi za czas, nie za wykonane zadanie, tylko po prostu za czas, więc jak pracownik stoi, to ja i tak muszę mu płacić. Oczywiście nie jest to nic fajnego w farmingu, dopóki pracownik pracuje, no to wszystko jest ok, natomiast on w każdej chwili może oczywiście postanowić przestać pracować, postanowi się zwolnić, postanowi zrobić jakieś dziwne rzeczy, albo po prostu się gdzieś zablokuje. I to nie ma znaczenia, czy korzystam ze zwykłego pracownika, czy z pracownika Courseplay, ten pracownik od czasu do czasu i tak potrafi naprawdę zrobić różne ciekawe rzeczy. A jak pewnie wiecie, ja w farmingu gram już dość długo, widziałem praktycznie wszystko. No właśnie, widziałem praktycznie wszystko, ale znikających beli jeszcze nie. Co tu się wydarzyło przed chwilą? Czy jest mi w stanie ktoś teraz wytłumaczyć? Przejechałem sobie spokojnie tutaj. Czy te bele normalnie zostały zjedzone przez ten silos? No popatrzcie, 10 tysięcy litrów kiszonki mam w tym silosie. Skąd się to wzięło? No i dodatkowo jest jeszcze sporo litrów trawy, więc właśnie powiedziałem to chyba w złą godzinę, bo powiedziałem, że widziałem w farmingu już chyba wszystko i właśnie okazuje się, że chyba jednak nie wszystko, bo w tym momencie silos zeżarł nie do końca to, co trzeba. No cóż, zdarzają się i takie sytuacje.
No więc w takim razie pojedziemy sobie z akcją ratunkową. O ile kiszonka nie jest oczywiście żadnym problemem i przetransportuję ją prosto do skupu, no i zarobię na tym trochę pieniędzy, nie za dużo chyba jednak, no bo tu mam tylko 8000 litrów, no to zarobiłem 5, prawie 5700, no to w sumie nawet bardzo dobrze. Myślałem, że zarobię sporo mniej, 5700 to jest dobry wynik, natomiast większy problem jest z tą trawą, no bo ta trawa oczywiście mi tutaj nie sfermentuje, gdyby tam były bele, to nie ma problemu, no bo jak wrzucicie bele do magazynu, no to wam się one normalnie sfermentują, to się ukisi i będziecie to mieli, ale w przypadku takiego silosu no nie ma szans, dlatego postanowiłem zrobić akcję dość taką szaloną. Normalnie zaproszę tutaj sąsiada, żeby sobie popatrzył i obejrzał, jak to wygląda z jego perspektywy, a właśnie, jeżeli chcecie, to po obejrzeniu tego odcinka obejrzyjcie oczywiście to, co nagrał notfarming, no bo my tutaj rywalizujemy, więc zachęcam was do tego, żebyście po prostu zobaczyli, jak on sobie radził u siebie. Przy okazji będziecie mogli zobaczyć za chwilę bardzo ciekawy widok z jego perspektywy, bo powiem wam szczerze, że czegoś takiego to ja jeszcze nie robiłem. Miałem tutaj oczywiście bardzo dużo tej trawy w tym silosie, co w ogóle jest absurdalne, bo to jest silos na ziarno, a nie na jakąś trawę i zeżarł mi ten silos trawę. No to jeszcze teraz tą trawę muszę rozsypać na polu, więc robię rzecz taką trochę absurdalną, bo na tym polu przecież tej trawy jest bardzo dużo. No a ja biorę tą trawę jeszcze z silosu i normalnie wiozę ją na pole. No to trochę tak jakby ciąć drzewo i wozić je do lasu, no trochę bez sensu. Raczej się robi odwrotnie. No i raczej ja tą trawę też powinienem zebrać z pola, a nie wozić ją tutaj na pole. No ale wiecie, dlaczego tak zrobiłem? Dlatego, że teraz zamierzam przyjechać właśnie tym oto tutaj ciągnikiem, który jak widzicie poradził sobie bardzo dobrze i zrobił bardzo dużo beli. Zamierzam to teraz podłączyć. Ej, dlaczego to nie mogę tego podłączyć? Co tu się dzieje? Halo? A, może to trzeba odwrócić? Nie, to chyba dobrze jest. Czekajcie, znowu coś zrąbałem, znowu coś źle zrobiłem. Aha, no tak, trzeba było to odwrócić. Widzicie? Czasami człowiek nie pomyśli, czasami się człowiek zagapi, zamyśli, nie wiem, czas po prostu różne rzeczy zrobi. No właśnie, znowu się zagapiłem, wjechałem teraz w most i się prawie zablokowałem, ale dobra, jakoś się wyratowałem. No i jedziemy. Zobaczcie, co się teraz dzieje. Mam teraz bardzo, bardzo dużo trawy w jednym pokosie. To jest oczywiście za dużo trawy, nie powinno to tak wyglądać. Moja prasa ledwie sobie z tym radzi. Zobaczcie, owijamy teraz kolejną belę. Oczywiście tutaj jest jeszcze taki mod, dzięki któremu folia zmienia kolor w trakcie pracy. O, przyszedł notfarming i będzie obserwował teraz szaloną akcję. Patrzcie, co ja robię. Normalnie zakopałem się teraz w trawie, bo tej trawy jest tutaj tak dużo. Moja zgrabiarka jakoś sobie radzi, natomiast moja prasa ewidentnie nie. Przyszedł notfarming tutaj mi normalnie żarówką poświecić, latarką. Zobaczył sobie, co sąsiad wyprawia. No i doszedł do wniosku, że to nie na jego nerwy, dlatego że takich rzeczy w farmingu to on nie robi. Tak mi się przynajmniej wydaje. Sąsiada tutaj pogrzało. Tak coś mi się wydaje, że mógł sobie pomyśleć. No ale efekt jest taki, że ja muszę to teraz jakoś sprasować. Oczywiście nie będę czekał teraz pół godziny, aż to zostanie sprasowane, bo jak widzicie owijarka jeszcze pracuje, więc będę się teraz tak teleportował między tymi pojazdami, zrobię dwie bele, potem poczekam, żeby prasa skończyła to wszystko robić i będę robił kolejne dwie, no bo szkoda mi czasu. Wrzucę sobie belę teraz tutaj na przyczepkę. O, kolejna się jak widzicie owija. Jeszcze sobie rozładowałem w międzyczasie, bo coś się tam chyba zbagowało. No i dobra, mamy teraz kolejną, pojadę sobie w prawo. O, jaki tu będzie wielki pokos. No słuchajcie, to są naprawdę absurdalne rzeczy, które ja tutaj robię. Tej trawy jest tak strasznie dużo, że nie za bardzo jest w ogóle co z nią zrobić. Ja wcześniej przecież kosiłem tą wyspę pewnie ze 3 czy 4 razy. Dodatkowo przywiozłem jeszcze tutaj 50 tysięcy litrów tej trawy, którą przed chwilą wyładowałem z mojego silosu. No i ewidentnie tutaj będą się działy jaja. Tak czy inaczej, w międzyczasie jeszcze, wykorzystując oczywiście czas do maksimum, no bo wiecie, czas to pieniądz, a ja rywalizuję o to, żeby zarobić więcej pieniędzy niż notfarming, który jest gdzieś tam po drugiej stronie wyspy i rozwija swoje gospodarstwo, więc ja mam w tej chwili 629 tysięcy. Z pewnych źródeł wiem, że faktycznie mam teraz więcej pieniędzy na koncie, ale notfarming ma dwie pompy do ropy naftowej, na których zarobił bardzo dużo pieniędzy, więc wygląda na to, że biznes naftowy w farmingu bardzo się opłaca. Także coś mi się wydaje, że będę musiał rozwinąć właśnie skrzydła z biznesem naftowym. No nie mam za dużo pieniędzy, żeby postawić sobie takie specjalne pompy, natomiast mam pracownika, który nie do końca ogarnia, co tutaj się powinno dziać, więc muszę manualnie to wszystko robić. Dobra, załadowałem teraz całą przyczepkę, już omijam ten silos, żeby przypadkiem mi niczego tutaj nie zezarło z powrotem, chociaż przejechałem, tak powiem szczerze, na centymetry. Wyładowałem sobie oczywiście te wszystkie bele gdzieś tam na kupę, dwie kolejne tutaj powstały, akurat są fioletowe. No i lecimy dalej, bo tych kolorów tutaj naprawdę jest ogromna ilość. Tylko że ta zgrabiarka z przodu, czyli Lizard Front Windrower, bo też często pytacie o to, co to jest, to jest z tego, co pamiętam, nawet na ModHubie dostępne. No i jest to modzik, który faktycznie sprawdza się świetnie, bo ta zgrabiarka z przodu robi ogromną robotę. Tylko pamiętajcie o tym, że jeżeli z niej korzystacie, no to fajnie by było, żeby jednak kosić trawę jeden raz, a nie 4 czy 5 i potem się dziwić, że zgrabiarka ledwo wyrabia, was wystrzeliwuje bez mała w kosmos na taką wielką pryzmę, no a dodatkowo prasa z tyłu, która normalnie powinna prasować, no nie za bardzo działa, bo się po prostu momentalnie zapycha. Oczywiście w prawdziwym życiu tego typu rzeczy nie byłyby możliwe, bo prasa by się faktycznie zapchała. Swoją drogą gdzieś kiedyś widziałem takiego shorta, gdzie ktoś jechał z taką prasą marki Göweil, może nawet go oglądaliście, bo to jest short, który tam miał kilka milionów wyświetleń, więc był taki short, no i ktoś tam sobie jechał, wjechał w taką wielką kupkę siana chyba, no i zapchał prasę. No i oczywiście najciekawsze komentarze były takie, że gość gra w farminga, no bo wiecie, w farmingu można takie rzeczy robić, a w prawdziwym życiu niekoniecznie. No a ja teraz idę zmielić kolejne drzewo, jak widzicie, ta maszyna, którą sobie tutaj stuningowałem jakiś czas temu, radzi sobie naprawdę świetnie, więc teraz mogę sobie ją tutaj zostawić, ona będzie wciągać dla mnie kolejne drzewo, tak więc ja sobie się teraz ustawię i teraz może się tutaj dalej wszystko dziać już beze mnie, więc ja zaraz pewnie przeskoczę dalej, chociaż jeszcze pomyślałem sobie, że obejrzę, jak to wygląda, natomiast wcześniej pozbyłem się drzew w taki bardziej stacjonarny sposób, czyli czekałem, aż drzewo zostanie wciągnięte od początku do końca. Myślę, że wytniemy sobie jeszcze kilka drzew, żeby tutaj już od razu się tego pozbyć. O, piękny pniaczek został, jak widzicie, usunięty. Na razie zacznijmy od jednego drzewa, wrzucę sobie tutaj, niech się ładnie wycina, a sam idę robić kolejne rzeczy. Dobra, jak to tutaj wygląda? Mam jeszcze sporo trawy właśnie, ale trzeba będzie tutaj zgrabić, jak widzicie, teraz bardzo dużą ilość trawy. W międzyczasie drzewo zostało zmielone na wiór, na trociny w mgnieniu oka, więc bardzo dobrze, ale jeszcze troszkę mijaczków tutaj zostało. Kolejna bela została wyprodukowana, wcześniej była zielona, teraz mamy ładną pomarańczową. W sumie bardzo fajny kolor tych pomarańczowych beli, taki rzucający się w oczy, ale bez przesady. O, teraz nam wylosowało fioletowy, a to ten fioletowy to już był taki, chociaż bardziej bym powiedział, że to jest taki fioletowo-różowy. Wiecie, ja tam w kolory za bardzo nie umiem, ale jak dla mnie, dla takiego totalnego laika, To jest to taki bardziej fioletowo-różowy, bo taki typowy fioletowy to jest tutaj teraz na mojej przyczepce, tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście piszcie w komentarzach, czy to faktycznie jest fioletowy, czy jakiś inny. Podejrzewam, że jak tutaj osoby, które naprawdę ogarniają kolory, by się zleciały, to byście nazwali mi normalnie każdą belę innym kolorem, a ja jednak rozpoznaję ich chyba tylko 16. Tak czy inaczej, lecimy teraz dalej, dlatego że zamierzam postawić kilka budynków, za pomocą których zamierzam się dorobić w najbliższej przyszłości, czyli otwieramy, jak widzicie, rafinerię. No dobra, może nie rafinerię, ale otwieramy sobie pompę ropy naftowej, no bo jak pewnie widzicie, zielona energia w farmingu w ogóle mi się nie sprawdza. Nie wiem, czy jest to w prawdziwym życiu, czy tak to działa tak samo. Natomiast ja myślałem, że zrobię sobie tutaj naprawdę zieloną farmę. Słuchajcie, przecież tyle wiatraków tutaj miałem. Notfarming postawił sobie bardzo dużo też paneli słonecznych, czy tam innych rzeczy. No i generalnie tak postanowiliśmy, że będziemy zarabiać w sposób zielony, taki fajny. Jak sobie myślałem i wiecie co? I guzik z tego wyszło. Słuchajcie, przecież te wiatraki to była jedna wielka pomyłka. Ja wyładowałem ogromną ilość pieniędzy w te wiatraki i praktycznie nic z tego nie mam. Dlatego postanowiłem iść, postawić budynek normalnie wagi ciężkiej. Skoro u niego to działa, skoro sąsiad ma dwie takie pompy, to ja muszę mieć trzy. Skoro nie mogę mieć lepszej pompy, bo to już jest najlepsza, to muszę mieć trzy. Skoro sąsiad ma dwie, to ja muszę mieć trzy. Oczywiście taka jest mentalność większości Polaków i to oczywiście tutaj to jest tylko i wyłącznie tak bardzo humorystycznie, bo to wcale nie jest tak, że skoro sąsiad sobie coś zbudował, to ja też będę musiał coś takiego mieć. Skoro sąsiad zbuduje sobie dom na górce, to ja też muszę mieć dom na górce, co? Pewnie tak pomyślicie, więc oglądajcie ten odcinek do końca, bo coś czuję, że możemy dzisiaj się jeszcze bardziej trollować. Tak czy inaczej, lecimy dalej. Ja próbowałem wskoczyć tutaj na jeden taki budynek, ale okazało się to niemożliwe. Myślałem, że wskoczę na szklarnię do Notfarminga, żeby zobaczyć, jak to wygląda. On tutaj, jak widzicie, postawił sobie bardzo dużo różnych budynków tam dalej, na przykład takich budynków, które tam, aha, no ja opowiadam o budynkach i kamerę odwróciłem. Tak czy inaczej, postawił sobie dużo budynków, które mu będą przynosić duży dochód. Do tego ma jeszcze ogromną ilość bel, no więc generalnie powinien zarobić kupę siana. Zobaczcie też, ile ja zarobiłem, bo ja już miałem 1 100 000 tam praktycznie tylko i wyłącznie z tej ropy naftowej, więc to pokazuje, jak dużo pieniędzy można było zarobić w ten krótki czas. Oczywiście sprzedałem jeszcze troszkę beli, więc w tym momencie zarobek jest już naprawdę imponujący. No i teraz zamierzam posprzątać sobie to pole, żeby tutaj puścić mojego pracownika, który będzie robił dla mnie kiszonkę. Oczywiście ten pracownik najpierw będzie jeździł, będzie kosił trawę, potem puszczę tego drugiego pracownika, który będzie dla mnie prasował, no i wszystko będzie fajnie, bo ja generalnie zamierzam całkowicie zautomatyzować produkcję kiszonki, z której, jak widzicie, mam bardzo dużo pieniędzy. Aczkolwiek patrząc na to, że ja już mam teraz 1 200 000, stałem się milionerem w sobie tylko za to, że sobie stoję i śpię właściwie, no to pomyślałem sobie, że kurczę, no po co ja mam robić tyle tutaj tych wszystkich rzeczy, skoro ja już się dorobiłem. Więc seria, można powiedzieć, jest wygrana, no bo wreszcie mam tyle pieniędzy, że mogę się tutaj zacząć budować, dokładnie tak jakbym chciał. Wreszcie mogę zacząć wydawać pieniądze na głupoty. No słuchajcie, wcześniej musiałem normalnie liczyć każdą złotówkę, czy tam każde euro w tym momencie, każdego centa, o może tak, żebyście mi tutaj już od razu w komentarzach nie poprawiali, więc wcześniej musiałem liczyć każdą drobną monetkę, a teraz na spokojnie wreszcie będę w stanie kupić sobie coś, co chcę, nie co muszę, nie co jest rozsądne, nie co jest normalnie tutaj niezbędne do tego, żeby się rozwijać, tylko będę mógł wreszcie wydać sobie jakieś 500 tysięcy na cokolwiek.
Więc bardzo mnie to cieszy. Mamy siódmy odcinek i wreszcie jestem, można powiedzieć, troszkę dorobiony. Ale oczywiście nie można osiąść na laurach, dlatego że pieniądze, skoro szybko przyszły, to szybko mogą też iść. Także puszczam sobie pracownika, on będzie dla mnie robił belę, a sam będę zwoził wcześniej zrobione właśnie tutaj kulki. Patrzyłem sobie jeszcze, jak wygląda sytuacja z kontraktami. No myślałem, że może trafi się coś na kiszonkę, żebym tam zarobił więcej pieniędzy, ale oczywiście szczęścia to ja do tego nie mam, bo te kontrakty, które tutaj są, to nie są takie standardowe kontrakty. Weź, przyjedź na pole sąsiada i mu tam skultywatoruj, czy tam mu coś zasiej, czy tam zbierz mu kamienie, czy nie wiadomo co jeszcze, chociaż nie wiem, czy jest kontrakt na kamienie. Tak czy inaczej, to są takie kontrakty, powiedzmy, które chciałbym zobaczyć w kolejnym farmingu i to chciałbym, żeby takie coś naprawdę było, żeby taka mechanika była. Polega to na tym, że po prostu w pewnym określonym czasie muszę do skupu dowieść określoną ilość rzeczy, określoną ilość określonego towaru. Wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, że na przykład jest kontrakt i sklep żąda, czy tam ten skup żąda 50 tysięcy litrów trawy i ja mam określony czas na to, żeby te 50 tysięcy litrów trawy przywieźć. Jak przywiozę, dostanę wynagrodzenie. Natomiast kontrakty z trawą oczywiście się w ogóle nie opłacają, bo dużo bardziej opłaca się zrobić z tej trawy kiszonkę, bo i tak więcej zarobię niż za taki kontrakt. W ogóle to mam wrażenie, że tutaj leży moja kosiarka, która zupełnie nie wiedzieć czemu wpadła tutaj i zawadza, więc musiałem ją troszeczkę tak wyrzucić. W sumie może ją sprzedam za jakiś czas, chociaż jest to jakiś mały relikt przeszłości, więc może nawet jej nie będę sprzedawał, tylko ją gdzieś tam ulokuję za jakiś czas, czas pokażę. Nie wiem jeszcze, co z tym zrobię. Mam jeszcze 4 bele, które wcześniej bym wziął z pocałowaniem ręki, a teraz w tym momencie one już nie tak wiele zmienią, chociaż 5300 euro to zawsze jest dobry wynik, więc będę to przyjmował bardzo zadowolony. Chodźmy w takim razie do sklepu, dlatego że teraz zrobię pierwszy zakup, który nie jest zakupem koniecznym, tylko jest zakupem, można powiedzieć, będzie to moja pierwsza fanaberia. Zdecydowałem sobie kupić specjalną beczkę. Beczka ma pojemność 100 tysięcy litrów i teraz do tego zamierzam kupić sobie jeszcze jakiś ciągnik siodłowy. Myślałem, że wezmę jakiś tani i dobry, ale oczywiście niczego takiego nie znalazłem, bo w przypadku ciągników siodłowych tak dobrze już nie ma. Więc poszedłem do sklepu, znalazłem jakąś taką Tatrę, która dodatkowo jest jeszcze zmodyfikowana przez chyba jednego z moich ulubionych make moderów, czy nie wiem jak to nazwać. Chodzi o to, o kogoś, kto będzie zmieniał mody. No jest taki gość, Stevie, w sumie to nawet nie pamiętam, skąd ja pobrałem tego moda, więc w sumie to jest taki gość, który edytował te mody i generalnie powstało bardzo dużo szalonych wersji, więc jak widzę takiego moda Edited by Stevie tutaj na tym save'ie, to normalnie jestem w siódmym niebie, bo wiem, że to jest mod, który normalnie zmieni naprawdę bardzo dużo rzeczy. No i akurat tutaj ta Tatra jest zmodyfikowana w ten sposób, że ma mocniejszy silnik. Teoretycznie na nic to nie wpływa, oprócz tego, że Tatra będzie jeździć troszeczkę sprawniej. Bardzo mi się to oczywiście podoba. W międzyczasie pójdę jeszcze troszkę nakarmić moje krowy, bo wygląda na to, że one tutaj troszeczkę teraz głodują, no ale na szczęście udało się to zrobić, więc jeszcze puszczę sobie pracownika, żeby on tutaj jeździł i moją dużą wyspę już od razu prasował. Generalnie mam nadzieję, że nie będzie z tym pracownikiem żadnego problemu, no bo wiecie, ma normalne całe pole, więc a co to tutaj, jakiś kij normalnie wbity z czerwonym iksikiem? Dziwna sprawa, pierwszy raz widzę coś takiego w farmingu, możecie napisać w komentarzach, jeżeli wiecie, skąd się to wzięło. Natomiast ja jadę dalej, dlatego że muszę pozbierać mleko, które tutaj jest oczywiście przy krowach. Wcześniej oczywiście był dokładnie ten sam problem, który występował wcześniej, czyli musiałem to mleko najpierw zabrać tak jakby ze środka wyspy, bo oczywiście ten trigger się zbagował, No ale cóż, mamy farminga, więc bugi są rzeczą normalną. Już chyba od wielu farmingów wielu youtuberów zwracało uwagę na to, że większość błędów powinna zostać naprawiona. No i co? No i mamy kolejny błąd, bo ja nie mogę sprzedać tej beli. Słuchajcie, co tu się dzieje? Dlaczego ta bela leży na środku? Nie wiem. Nie sprzedała się, więc postanowiłem zdenerwować sąsiada i postawiłem mu tą belę na środku, a on akurat przyjechał i ją rozwalił. Myślałem, że trochę dłużej potrwa, zanim on się zorientuje, że tutaj leży bela, no ale skoro tej beli nie jestem w stanie w żaden sposób sprzedać, to niech idzie sobie do morza. Utopię ją tam, mogłem normalnie zrobić jakąś dziurę wcześniej, wykopać i tam ją wrzucić. No ale trudno, nie mogę z nią nic zrobić, bela mi się zbagowała, rozmnożyła, nie mogę jej sprzedać, nie wiem normalnie co się da z nią zrobić. Tak czy inaczej ona będzie sobie tam teraz pewnie siedzieć do końca serii i jeden dzień dłużej. W międzyczasie jedziemy teraz odbierać palety. Zobaczcie, tych palet jest tutaj bardzo dużo. Oczywiście na początku wziąłem paletę wełny, dodałem sobie do tego jeszcze kilka palet jajek, no i byłbym zapomniał o mojej fabryce, która robi tych palet naprawdę bardzo dużo. To jest moja ulubiona fabryka, dlatego że ona z niczego w tym momencie produkuje mi palety mąki i przy okazji palety chleba. Bo po pierwsze, ja z tej mąki, którą tutaj sobie wyprodukuję, z niczego, ale to zaraz do tego dojdziemy, z tej mąki produkuję chleb. To jest akurat bardzo proste do ogarnięcia, no bo generalnie z mąki produkuje się chleb. Natomiast pewnie zapytacie, skąd się wzięła ta mąka. No i już wam odpowiadam. Po prostu ta mąka wzięła się stąd, że ja pewnego razu przywiozłem sobie jęczmień i ten jęczmień w jakiś magiczny sposób mi się rozmnożył i teraz cały czas jest milion jęczmienia w magazynie, co jest oczywiście absurdalne, no ale skoro w farmingu mamy takie rzeczy, mamy takie zbagowane rzeczy, no to cóż, no nie będę narzekał, skoro troszkę pieniędzy gra chce mi dodać, no to ja nie będę się przed tym bronił. Oczywiście fabryka ma pewną wydajność, a pracownik ma ewidentnie chyba jakieś upośledzenie, bo zobaczcie, co on w tym momencie zrobił. Widziałem w farmingu wiele rzeczy, ale czegoś takiego jeszcze nie. Pracownik się tu zaczepił, wjechał do jeziora i normalnie sobie stał. Nasz sąsiad przyszedł zobaczyć, co się tutaj działo normalnie, co ten pracownik odstawił i skomentował to słowami mniej więcej takimi, że chyba jednak nie widziałem wszystkich rzeczy w farmingu i muszę mu przyznać rację, dlatego że ewidentnie tutaj gra postanowiła mnie w tej serii bardzo mocno trollować, a w dzisiejszym odcinku to już trollowanko jest do kwadratu. Oczywiście przynajmniej jest śmiesznie. Aha, no tak, teraz pracownik będzie tutaj jechał i zahaczał o belę. No fantastycznie, ale na to mam lekarstwo, bo po prostu wsiądę sobie teraz do mojego traktorka. Traktorek jest oczywiście wyposażony w specjalną przyczepę z autoloadem, doskonale ją znacie, Autoload Stock Trailer Pack, jeżeli ktoś by pytał, co to jest, na ModHubie do wzięcia. No i jedziemy teraz zbierać te bele, żeby nie było problemów. Teraz te dwie sobie wezmę. No i ta jeszcze jedna bela. Aha, ale ten pracownik znowu widzę, że postanowił wykazać się swoją inteligencją i w momencie, kiedy ja wziąłem mu tą belę, to on w podzięce po prostu ruszył na mnie i zaczął mnie taranować. No po prostu świetnie. Dobra, skoro jestem w tym miejscu, to może poczekam jeszcze na jakąś kolejną belę, no bo na belę, paletę, bo myślałem, że tutaj meble mi się wyprodukują w większej ilości, a guzik, prawda. I jeszcze zapomniałem dolać wody do moich szklarni. Oj, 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 czarny panie, co ty tutaj robisz? Tak nie można, tak nie można, bo to przecież są pieniądze, które powinienem zarobić, a ja tego nie zrobiłem. No dobrze, ale w takim razie będę musiał jakoś nawodnić te szklarnie, więc skorzystam sobie z takiego małego triku.
Sąsiad podpowiedział, że to dobrze działa, więc trzeba spróbować. Włączamy sobie produkcję w takim razie. Z niczego będzie pompowana ta woda i automatycznie dystrybuowana do tych szklarni, więc w sumie bardzo spoko opcja, żeby zrobić automatyczne nawodnienie. Lecę jeszcze, zbiorę tę belę szybciutko, żeby od razu było to zrobione. Pracownik, widzę, znowu się zablokował tutaj, ale nawet komunikatu nie wysłał, że jest zablokowany. Ja w międzyczasie wjechałem na jakąś taką jasno-niebieską belę, bo w sumie jest jeszcze ciemno-niebieska bela, ale ona wygląda trochę inaczej. Do tego jeszcze jakieś zielone, czerwone. No w sumie fajny ten mod na to, żeby te bele były kolorowe, bo każda bela może wyglądać inaczej. I najlepsze jest to, że to nie są jakieś cztery randomowe kolory, które są wymieszane między sobą, tylko tego jest dużo. A sąsiad postawił sobie, jak widzicie, willę na górze, no więc wygląda na to, że skoro sąsiad coś takiego zrobił, to ja muszę mieć willę, ale na górze większej. No bo pewnie wiecie, że to jest taka typowa polska mentalność. Skoro sąsiad kupił Passata, to ja muszę mieć też Passata, tylko oczywiście nowszego, o 2 tygodnie nowszego, albo dobra, albo żebym miał chociaż 2 konie mechaniczne więcej, no to wtedy se sąsiad dołoży spoiler do tego, no to ja wtedy dołożę jeszcze tam coś. Oczywiście weźcie to z przymrużeniem oka, bo to wiecie, to taka, to tak na żarty wszystko. Tak czy inaczej, ja postanowiłem zrobić drogę, bo jak pewnie wiecie, jestem mistrzem budowania dróg, więc zacząłem od tego, że zrobiłem sobie drogę, tylko musiałem trochę teren przekształcić i wygląda na to, że teren troszeczkę bardziej zmasakrowałem niż przekształciłem. Zrobiłem coś, czego nie planowałem. No ale na szczęście udało się w miarę go tutaj ogarnąć. Zrobimy sobie drogę asfaltową, bo pomyślałem sobie, że nie będę robił dokładnie takiej samej drogi jak na No Man's Land, żeby to nie było nudne. No i wiecie co? Wpadłem jeszcze na jeden genialny pomysł, żeby te krowy zasypać. To znaczy, żeby krowy normalnie chodziły już po pastwisku, a nie żeby się tutaj taplały w morzu. No bo to oczywiście nie wygląda jakoś tak bardzo realistycznie, ale zobaczcie, ile pieniędzy muszę wydać na to, żeby krowy normalnie mogły chodzić po trawie. Część krów oczywiście gdzieś tam pod ziemię się zapadła w tym momencie, no ale spoko, wyjdą, wykopią się. To są krowy, które sobie z tym poradzą. Tutaj w ogóle nie miałem nawet jakiegoś punktu takiego orientacyjnego i musiałem to wszystko ogarnąć, ale na szczęście się udało. No i zobaczcie, te krowy niektóre faktycznie chodzą tam po ziemi, niektóre wychodzą na powierzchnię, niektóre już są pod ziemią, więc mamy niektóre podziemne krowy. Były krowy morskie, no to teraz będą krowy ziemne, ewidentnie. No i dobrze, mamy to ogarnięte, więc pasowałoby jeszcze zrobić jakąś linię chociaż przez środek, żeby ta droga w miarę realistycznie wyglądała. Tak się zastanawiałem, jaką teksturę tutaj w ogóle wykorzystać, no bo oczywiście mógłbym wykorzystać to, co było na No Man's Land, czyli ściółkę leśną, no ale z drugiej strony linię raczej w farmingu można by było zrobić w końcu białe, więc zdecydowałem się na taką białą linię, która myślę, że będzie na tej mapie wyglądać całkiem dobrze, czyli linię zrobimy z betonu, a drogę z asfaltu. No w gruncie rzeczy mogłoby tak nawet być w prawdziwym życiu, chociaż oczywiście raczej linię robi się z czegoś innego niż beton, ale dobra, no wygląda to fajnie. Pole, które tutaj było, to już teraz mogę wreszcie zniszczyć, bo i tak już nie będę tutaj nic na nim robił. Zrobię sobie kiedyś nową wyspę z nowym polem, ewidentnie trzeba tak zrobić. No i tutaj naprawdę jeszcze sobie pomaluję, żeby to w miarę ładnie wyglądało, a na koniec poszerzę tą drogę, żeby też dobrze się po niej jeździło. To znaczy wyrównam po prostu jej szerokość, żeby tak z jednej, jak i z drugiej strony była właśnie mniej więcej równa. No i teraz zaczyna mi się to po prostu podobać. Mam drogę tutaj, oczywiście zamierzam ją tam dalej budować w czorty gdzieś tam w przyszłości. Natomiast jeszcze wcześniej, skoro sąsiad zrobił sobie taką willę, to ja oczywiście muszę zrobić willę większą. Nie no, może nie będę robił większej willi, ale na pewno będę musiał zrobić jakąś górkę.
Tutaj w ogóle jeszcze próbowałem zrobić, wiecie co, taką akcję, żeby te owce podnieść i w sumie nawet fajnie wyszło. Natomiast serio, zrobimy sobie domek na górce i to miałem taki pomysł już wcześniej, żeby zrobić dom na górce. Co prawda notfarming zrobił to pierwszy, ale zrobił to w bardzo dobry sposób. Nie wiem jak wam, ale mnie się to mega podoba. Natomiast ja postanowiłem zrobić wyspę, która będzie podobnej wielkości, tylko nie zwróciłem uwagi na to, że faktycznie podniosłem ten teren strasznie mocno i ta wyspa kosztowała mnie chyba ze 600 tysięcy. No słuchajcie, mam 1 300 000. Wyspa była mega droga, muszę do niej zrobić jeszcze jakąś drogę właśnie, tak, wyspa była droga i muszę zrobić drogę. Tutaj w ogóle znalazłem jakiś taki bawarski domek z wielką ilością kwiatków i w ogóle mi się to nie podobało, ale znalazłem też willę, o której w sumie robiłem wam kiedyś odcinek o najlepszych modach właśnie na PC i konsolę. Mega fajna willa, bo można do niej wejść i ona wygląda bardzo realistycznie. Jeszcze jakiś garaż pasowałoby sobie tutaj dostawić. No i słuchajcie, nie wiem, no ten za mały, ten za brzydki, ten za chudy, tamten za tani, drugi za drogi. W ogóle tutaj tych garaży tutaj jest tyle, że o, to nie, to też nie, kurczę, chociaż w sumie może i by było. Może i ten garaż zostanie i będzie. No i tylko trzeba zrobić jeszcze jakiś wjazd. 22%. Myślę sobie sporo, kurczę, 22% to jest taki konkretny podjazd. Ciekawe jak tam sąsiad zrobił, ile on tam miał podjazdu, no ale to już tam będziecie wiedzieć, jak obejrzycie sobie jego odcinek potem. Tak czy inaczej, ja jeszcze tutaj muszę zrobić jakieś wyprofilowanie zakrętu, żeby to w miarę dobrze wyglądało. Tutaj jeszcze od wewnętrznej strony będzie trzeba podnieść trochę ten teren, ale widzę, że on się trochę popsuł. Jeszcze to wszystko wygładzić, żeby w miarę dobrze wyglądało. Słuchajcie, nie jest źle. No ale oczywiście na razie to jest jakieś takie brzydkie, no bo to jest wszystko takie błotne, więc trzeba tutaj pomalować to wszystko na zielono, żeby w miarę ładnie wyglądało. Do tego jeszcze sobie wygładzę, żeby ta wyspa wyglądała też tak trochę bardziej realistycznie, a nie jakby była wycięta normalnie z kawałka tortu, czy tam, że po prostu wezmę nóż i wytnę ją tak jakby wiecie z czego. No więc teraz dodamy sobie jeszcze trochę skał. W ogóle wziąłem granit. Nie wiem, dlaczego się zdecydowałem na granit, ale w sumie fajna skała, więc czemu nie? Zrobimy sobie tutaj wjazdy, boczki takie fajne. No i teraz wygląda ta wyspa na taką wyspę skalistą, która gdzieś sobie jest. Oczywiście zaraz jakąś skałę jeszcze tutaj dodam. Trzeba zrobić drogę. Droga będzie tutaj kostkowa, dlaczego by nie? To bardzo ładnie będzie wyglądać. Oczywiście to jest ta kostka, którą znacie pewnie z No Man's Land. Bardzo fajna tekstura, już mi się ona podoba. Jeszcze tylko trzeba zrobić tutaj oczywiście skrzyżowanie, żeby to wszystko połączyć, żeby wszystko ładnie wyglądało, żeby dało się na legalu po prostu tutaj wjechać, żeby sąsiad mógł do mnie dojechać, jakby przypadkiem chciał wpaść na kawę potem, bo będziemy mieli już tyle pieniędzy, że będziemy mogli sobie na to pozwolić. No i zobaczcie, zrobię sobie jeszcze takie zielone boczki, ale to bardziej po to, żeby na razie tutaj sobie coś tam pomalować, a potem zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może jakiś żywopłot gdzieś by tutaj jeszcze wstawił, żeby to tak, wiecie, w miarę realistycznie i bardziej żywiej wyglądało. Zaraz zobaczymy jeszcze, na co tutaj wpadnę. No a w międzyczasie zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą, bo trzeba zrobić przecież dróżkę tutaj jakąś. Może jeszcze wypłytkuję sobie takie podwórko sobie zrobię. Zobaczcie, teraz te płytki będą wyglądać spoko, tylko to trzeba oczywiście wyrównać, no bo tak wcześniej to tak namalowałem i było to brzydkie. Teraz podoba mi się znacznie bardziej. Jeszcze jakieś drzewka można by było dodać, żeby tutaj klimat był taki troszkę bardziej zachowany. O, średni dereń skrętnolistny. Ta nazwa jest taka mega trudna, ale ogólnie uważam, że te drzewka tutaj od razu dodają trochę życia. Mamy willę pośród drzew. O, jeszcze jakieś stokrotki sobie tutaj wrzuciłem, ale myślę, że to tam w sumie średnio wygląda, a tutaj wygląda to jeszcze gorzej. Nie wiem czemu, więc pozbędę się tych stokrotek.
Co tutaj jeszcze wrzucić? Pasowałoby rzucić trawę, no bo w sumie dlaczego by nie? Będzie trawa, będzie ładnie to wyglądać. Oj, tam trawa trochę wjechała, jak widzicie, na ten, nie wiem jak to nazwać nawet, na to podwórko, na ten beton dookoła domu. Tak czy inaczej na ten chodniczek weszła troszkę trawa. Tak, wszedła. Weszła trawa, no i mamy to ogarnięte. Dobrze, pasuje jeszcze jakiś płot zrobić. Oczywiście mam teraz fazę na żywopłoty, więc jak pewnie pamiętacie, na No Man's Land były żywopłoty, na płaskiej mapie były żywopłoty, no to tutaj też muszą być żywopłoty, no bo dlaczego by nie? Po drugie, one będą bardzo dobrze wyglądać. Oczywiście jeszcze jakąś bramę muszę sobie znaleźć, jeszcze nie przeglądałem, ile tutaj w modach mamy różnych bram, ale zaczyna mi się to, powiem szczerze, podobać. Podjazd jest całkiem fajny. Jeszcze sobie teraz oczywiście wyrównam to wszystko, żeby to było prawie jak od linijki, no bo skoro mam już taki podjazd, skoro zaraz sobie kupię jakieś fajne auto, kurczę, normalnie Rolls Royce'a bym sobie kupił, żeby pokazać sąsiadowi, że mnie stać. Co prawda będzie to bardzo dużo kosztować, ale skoro jestem już takim potentatem naftowym, to mogę sobie pozwolić chyba na Rolls Royce'a. Najpierw jednak postawię sobie bałwanka tutaj na środku, żeby troszkę trollował wszystkich, którzy będą chcieli mnie odwiedzić. Mam tutaj takiego fajnego bałwanka, mam nawet napisy, zaraz sobie zrobimy napis też Czarny Pan. No a jeżeli wy będziecie chcieli serduszko w komentarzu, to śmiało możecie napisać świetne domy na wyspach. O, może tak, bo w gruncie rzeczy ten dom Not Farminga to mi się mega podoba. To nie tak, że ja tam jakoś chcę z nim rywalizować, żeby mieć większy, lepszy, tylko po prostu uważam, że naprawdę wyszedł on fajnie. Swoją drogą napiszcie w komentarzach, który dom, tylko oczywiście jak obejrzycie do końca, który dom według was podoba się, który dom po prostu podoba się wam bardziej. Czy mój, czy ten, który zrobił Notfarming, bo w sumie to jest dobre pytanie. No i ja jeszcze tutaj wrzucę sobie jakieś dwa samochody, żeby tak było troszkę mniej pusto. Pasowałoby jeszcze tutaj postawić jakąś bramę, no właśnie, tylko bramę, nie jakiś budynek. Pasowałoby postawić bramę i wiecie co znalazłem? Jedną, drugą, trzecią, czwartą, słuchajcie, bramy automatyczne, jakieś takie, taki płotek sobie nawet znalazłem. No w sumie będzie pasował do tego domu, więc dlaczego by nie? Słuchajcie, idę dalej i znalazłem złotą bramę. Ja wiem, że ta złota brama to tu będzie pasować jak pięść do nosa, ale skoro ja już tutaj muszę pokazać swoje bogactwo, no bo po prostu zrobiłem wielką willę, zaraz serio normalnie kupię jakiegoś Rolls Royce'a w takim razie, no to jeszcze zrobiłem sobie złotą bramę, która oczywiście będzie tutaj taka wielka. W sumie w takim trochę polskim stylu zrobimy sobie taką mini parodię. Natomiast na razie idę szukać jakiegoś samochodu, nie wiem, może znajdę coś takiego, o, jakiś Ferrari. Jest, kurde, Rolls-Royce Phantom, słuchajcie, to jest drogie auto, ale to będzie idealne auto dla rolnika, który się dorobił w 7 odcinków na tej mapie. 250 km na godzinę, tylko popatrzcie, jakiś kolor dla tego Rolls-Royce'a muszę tutaj wybrać. No i zastanawiałem się, jakie barwy właśnie tutaj, o, może to, popatrzcie, zrobię z takiego patriotycznego, biało-czerwonego, tylko środek, żeby nie był fioletowy. Fioletowy to nie, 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 zrobimy brązowy. No nie, ten, o, tak, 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 teraz będzie to wyglądać zdecydowanie lepiej. Jeszcze jakieś felgi sobie tutaj ładne ustawię, bo w ogóle te felgi mi się podobają. No i słuchajcie, Rolls-Royce Phantom i nawet dobrze wygląda w środku, naprawdę mega fajnie zrobiony mod. Oczywiście wszystko ładnie działa, zastanawiałem się, czy można ten mod jakoś rozłożyć. Nie, nie ma możliwości otwarcia żadnych drzwi, aż sąsiad przyszedł popatrzeć normalnie i podziwiać teraz auto. No, tak jak ja podziwiałem przed chwilą jego dom, tak teraz sąsiad przyszedł tutaj obejrzeć, co ja tutaj mam. No i właśnie, miałem jeszcze dodać te moje napisy, więc zróbmy to w takim razie, bo tutaj są takie fajne napisy, zestaw świecących symboli się to nazywa, oczywiście do pobrania z ModHuba, jakby ktoś pytał. No i mamy takie fajne literki, z których mogę sobie zrobić napisy.
I tak, to jest akurat pomysł, który podpatrzyłem od mojego sąsiada. Drogi sąsiedzie, dziękuję ci za to, dlatego że ten sąsiad postanowił napisać sobie notfarming, oczywiście się tam podpisał, no więc ja też się tutaj podpiszę i będzie, może jeszcze dopiszę, że tu byłem, to będzie wtedy jeszcze śmieszniej. Natomiast ogólnie zrobiłem to tak fajnie, no i wjedźmy sobie tutaj, popatrzcie, sąsiad, o, kostkę zrobił, o, widzę, że tam była nawet boisko do koszykówki, tylko że gra się kończy przy pierwszym aucie, tak mi się coś wydaje, bo tam troszkę duża góra była, więc jak ktoś nie trafi w tablicę, to <laughs> kończy grę i musi biegać. No i jedziemy w takim razie. Oj, chyba obiłem, zarysowałem auto, no ale jeżeli jesteście ciekawi, co będzie dalej, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a my widzimy się za jakiś czas. Cześć!